Dzień dobry z Krakowa, dwudziesta pierwsza edycja Szlachetnej Paczki. Weekend cudów już za nami. Dwa dni, gdzie pomoc docierała do tych, którzy potrzebują tego najbardziej, a przed tymi dwoma dniami, przez kilka tygodni opowiadaliśmy o tych, którzy tej pomocy potrzebują, korzystając z takich haseł, których na co dzień często bezrefleksyjnie używamy. Mówimy, nie mam się w co ubrać, piątek, piąteczek, piątunio, dieta tysiąca kalorii. My w paczce do tych haseł dopowiadaliśmy, że dla niektórych to prawda, jak w przypadku tych, którzy nie mają się w co ubrać, że dla niektórych piątek to dzień jak co dzień, nie mogą wyjść z domu, a dieta tysiąca kalorii dla niektórych to nie wybór, tylko smutna konieczność. Dzisiaj, po weekendzie cudów, możemy powiedzieć, że dla niektórych świat się zmienił. siedemnaście tysięcy dziesięć rodzin, które otrzymały pomoc, a przede wszystkim to, bo to jest efektem paczki, że są zauważone i poczucie, że są ważne. O tym będziemy dzisiaj opowiadać, o tym opowiadaliśmy w miniony weekend, w sobotę i niedzielę, ale dzisiaj o tym efekcie paczki bardziej w takiej perspektywie liczb. Efekt paczki zamknięty w liczbach, nasze wyniki. Świetnie, że jesteście z nami, świetnie, że są z nami nasi przyjaciele z mediów. To spotkanie nie potrwa już długo, około piętnastu minut, ale będzie, będzie gęsto i z dużym, z dużą wdzięcznością. Ze mną w Krakowie Joanna Sadzik, szefowa wszystkich szefów w Szlachetnej Paczce, Dominika Langer-Gniłka, która odpowiada za naszych przyjaciół z biznesu, Agnieszka Grzechnik, która opiekuje nasze programy społeczne, Szlachetną Paczkę i Akademię Przyszłości.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Magda Łukasik, która dba o liczby, dane, badania, tak naprawdę o to, żebyśmy trochę lepiej rozumieli otaczający nas świat. I współautorka publikowanego rok do roku raportu o biedzie. W Paczce dbamy o to, żeby po weekendzie cudów ten raport przynajmniej trochę tracił na aktualności. siedemnaście tysięcy dziesięć rodzin to jest pierwsza liczba, którą chcielibyśmy, żebyście dzisiaj zapamiętali. I zanim tej liczbie przyjrzymy się szkiełkiem i okiem, to Joanna, my o tych ludziach, do których dociera paczka w ciągu roku, różnie myślimy, nie my w paczce.
My ich znamy, dlatego o nich myślimy jako o pani Władysławie, pani Joannie, pani Marii, pa, pan Adam tam też jest, ale jest też trzynastoletni Adrian, o którym za moment. Rzeczywiście zrobiliśmy takie badania do raportu o biedzie, o którym wspomniałeś dzisiaj, z których wynikało, że wciąż wielu z nas myśli o tym, że bieda bierze się z alkoholizmu, że bieda bierze się z nieróbstwa, z lenistwa, że bieda bierze się po prostu z takiego życiowego nieogarnięcia. A my wiemy w paczce przecież, że do tych osób, do których docieramy, bieda wzięła się po prostu od tak i że każdy z nas może znaleźć się w takiej sytuacji. Kim są te osoby, którym pomagamy? To właśnie wspomniany Adrian, ma trzynaście lat, jego tata zmarł na COVID przed rokiem. Adrian nie może się z tego podnieść. Co odnalazł w paczce? Poza tym, że ogromne wsparcie dla jego mamy i rodzeństwa, to odnalazł także terapeutę, osobę, która, znowu osobę, człowieka, która będzie się z nim spotykała przez tyle czasu, ile trzeba będzie, po to, żeby wyszedł na prostą, żeby uwierzył, że świat nie jest taki zły i że jeszcze coś go czeka, trzynastolatek. To pani Joanna, która w pierwszej paczce, którą otworzyła, była maszyna do szycia. Jej stara się zepsuła, jej naprawa kosztowała bardzo, bardzo dużo. I e, zobaczyła tą maszynę i powiedziała wolontariuszce, że wow, e, to w takim razie ja już będę mogła sobie zarobić na węgiel. No i ta e, szybko to się stało nieaktualne, dlatego że w kolejnej paczce był bon na dwie tony węgla, ale to oznacza, że będzie mogła być samodzielna. No i do tego dążymy. Dążymy do tego, żeby ten świat, przynajmniej niektórym, się rzeczywiście zmienił. Naprawdę.
Tomasz Kot, nasz przyjaciel, obecny w tej edycji Szlachetnej Paczki, mówi, że, że tam w tej paczce to tam czasami krowa, komputer, kot, ale najważniejsza jest paczka. Ci ludzie, którzy tą paczkę tworzą. W tym roku połączyliśmy ponad siedemset tysięcy osób. siedemset tysięcy osób to siedemset cztery dwieście tysięcy osób połączyła Szlachetna Paczka w tej edycji. Magda, jak mówimy o tej e, ogromnej liczbie osób, to kogo tak naprawdę mamy na myśli?
Tak, te siedemset tysięcy osób to przede wszystkim grupa darczyńców. Tych darczyńców mamy pięćset tysięcy dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć. I to jest oczywiście bardzo dużo, natomiast w tej liczbie również są osoby, które paczkę otrzymują. Tych osób jest czterdzieści pięć tysięcy, również wolontariusze dwanaście tysięcy osiemset, ale to również osoby, które wspierają paczkę finansowo.
Padło takie ważne w paczce słowo, powiedziałbym, że świętość nad świętościami, wolontariusze. Agnieszka, tych wolontariuszy trochę w tym roku było. No, do, dokonali tych cudów, o których mówiliśmy w miniony weekend, ale jeszcze jakiś czas temu, wiesz o tym najlepiej, martwiliśmy się, czy, czy to w ogóle będzie możliwe.
Yy, dokładnie tak. Magda powiedziała dwanaście tysięcy, yy, troszeczkę nawet z górką osób, które zaangażowały się jako wolontariusze, osiemset czterdzieści. Yy, I tak, my kilka miesięcy temu bardzo się baliśmy, że tych wszystkich osób po prostu nie uda się znaleźć. Yy, to już jest drugi rok, kiedy przyszło nam organizować Szlachetną Paczkę w czasach pandemii. I o ile ten ubiegły rok był szczególny, bo z jednej strony to zagrożenie epidemiologiczne było, równocześnie ono w zeszłym roku jeszcze powodowało bardzo dużą taką mobilizację. My wiedzieliśmy, że coś trzeba zrobić, trzeba z tego domu jednak wyjść, ludzie się jakoś samoorganizowali. Ten rok to już jest drugi rok. I trochę jest tak, że się przyzwyczailiśmy do tego, że można tak wiele rzeczy robić z domu. Można praktycznie wszystko zamówić. Tak naprawdę nie ma zbyt wielu powodów, żeby z tego domu wyjść. A paczka to jest spotkanie. I bez względu na oczywiście reżim sanitarny, na to, że potrzebowaliśmy na siebie uważać, oczywiście, że tak. Natomiast bardzo nam zależało, żeby dochodziło do spotkania, do spotkania konkretnego wolontariusza z konkretną rodziną, bo wtedy ta paczkowa magia może się wydarzać w najlepszym tego słowa znaczeniu. I rzeczywiście ja bym chciała z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować, dlatego że te dwanaście tysięcy osiemset czterdzieści osób to jest absolutna rzesza bardzo odważnych ludzi, którzy mimo bardzo niesprzyjających okoliczności, w maseczkach, z płynem dezynfekcyjnym, ale którzy wyszli z domów i poszli poszukać tych, którzy niejednokrotnie sami o pomoc przecież nie, nie proszą. Więc przeogromne dziękuję do, do absolutnie każdej osoby, która w tym roku jako wolontariusz z nami była i będzie, bo pewnie dzisiaj jeszcze padnie nieraz, że paczka przecież wcale w weekend cudów się nie kończy.
Magda, gdybyśmy mieli tym wolontariuszom przyjrzeć się właśnie takim szkiełkiem i okiem badacza i powiedzieć o nich trochę więcej.
No to myślę, że to, co moglibyśmy dodać, to na pewno to, że wolontariusze w tej edycji pracowali w sześciuset czterdziestu czterech rejonach w Polsce. Z tego siedemdziesiąt sześć rejonów to takie miejsca, gdzie docieramy albo po raz pierwszy, albo rejony znacznie zwiększają swój zasięg pomocy. No i też myślę, że warto wspomnieć, że są takie województwa, gdzie paczka dzięki pracy wolontariuszy właśnie dociera, ta pomoc wzrasta naprawdę czasem o czterdzieści procent na przykład i to jest województwo na przykład opolskie, lubuskie, ale generalnie w, w skali całej Polski paczka zwiększa swój zasięg.
Paczka zwiększa swój zasięg i to jest absolutnie ważne, bo ten rok jest rekordowy. Będziemy o tym jeszcze, jeszcze rozmawiać. Natomiast jak mówimy o wolontariuszach, to ja muszę przywołać historię, którą od swojej zaprzyjaźnionej wolontariuszki usłyszałem dzisiaj rano. Paczka do jej rodziny, którą się opiekuje, dotarła w niedzielę. W tej rodzinie była dziewięcioletnia Marysia, która pierwszy raz w życiu, dziewięcioletnia dziewczynka, otrzymała nowe buty. Zawsze odzież, którą miała, to była odzież po starszym rodzeństwie albo odzież używana, którą otrzymywali od przyjaciół. I Marysia z niedzieli na poniedziałek spała w zimowych butach, bo nie chciała ich zdejmować nawet na noc. To dzieje się dzięki tym wszystkim siedmiuset tysiącom ludzi, których paczka połączyła. To Magda, zostańmy jeszcze pod tym szkiełkiem. Ci ludzie, trochę o nich więcej, bo powiedzieć, że to są wolontariusze, darczyńcy, dobroczyńcy, beneficjenci, to ja mam niedosyt.
No jasne. <laughs> Myślę, że tutaj warto jeszcze dodać takie liczby, które co roku się pojawiają u nas, to to, że darczyńcy zbierają się w grupy, robią paczki, paczka w paczce. W tym roku tych osób, które przygotowywały paczki, było średnio trzydzieści jeden.
I to dużo więcej niż rok temu.
To jest dużo więcej niż rok temu. To jest właśnie efekt tego, że w paczkę włączają się firmy, instytucje i tak naprawdę coraz więcej osób tą paczkę przygotowywuje. No i średnia wartość paczki w tym roku to cztery tysiące i cztery złote i znowu to więcej niż rok temu.
Pamiętam, ile było rok temu? Mniej więcej.
trzy tysiące sześćset.
Powiedzieć do Magdy mniej więcej. Dominika, tak, to, to są te, te paczki trzydzieści jeden osób, one powstają, bo skrzyknie się grupa znajomych, bo ktoś napisze post na Facebooku, bo powie do swoich przyjaciół, sąsiadów, rodziny, hej, zróbmy paczkę, zróbmy coś dobrego i ważnego przed świętami, ale to są też firmy i instytucje.
Tak, w tym roku w firmach i instytucjach A
P N P Paribas, Allegro.
Allegro i Biedronka, bo współpraca z naszymi partnerami, których mamy naprawdę wielu i za każdego z nich bardzo serdecznie dziękujemy, to też wsparcie finansowe dla Szlachetnej Paczki. Dzięki współpracy z partnerami paczka może działać, możemy planować kolejne miesiące, możemy się rozwijać i docierać do tych miejsc, w których nas jeszcze nie było. I tak jak na przykład właśnie nasi partnerzy zapraszają nie tylko swoich pracowników, ale też swoich klientów do wspierania Szlachetnej Paczki. W banku można to zrobić przez szybki przelew na Szlachetną Paczkę. Klienci Allegro mogli kupować przez cały miesiąc cegiełki wspierające naszą, naszą akcję, nasz program, a w sieci sklepów Biedronka wspierać paczkę można kupując słodycze serii Magnetic.
Efekt paczki, efekt Weekendu Cudów to nieoczywiste sytuacje, gdzie na przykład wiceprezes bardzo dużego banku, którego nazwa tu już wielokrotnie padała, uznaje, że on dzisiaj nie jest wiceprezesem, tylko wolontariuszem i ogłasza to światu. Tak było w niedzielę. W niedzielę.
W niedzielę w weekend cudów, tak, bo bardzo się poczuł właśnie darczyńcą, który wspólnie z zespołem przygotowuje pomoc dla konkretnej rodziny i to była ta najważniejsza rola.
Tak było. Ja teraz zrobię coś bardzo nieprofesjonalnego, bo powinienem patrzeć albo w ten obiektyw, albo na naszych bohaterów, ale odwrócę się w drugą stronę. Mam nadzieję, że te osoby, które oglądają nas na Facebooku, YouTubie i Twitterze Szlachetnej Paczki mi to na ułamek sekundy wybaczą, dlatego że tam za, obiektywi- za obiektywami kamer i mikrofonami są dziennikarze i media. siedemset tysięcy ludzi. Wy jesteście z nami przez cały rok. Byliście z nami podczas Weekendu Cudów, byliście z nami kilka dni wcześniej, kiedy martwiliśmy się, że nie znajdziemy darczyńców dla każdej z rodzin. Byliście z nami, kiedy mówiliśmy, że już rodziny można wybierać. Byliście z nami, kiedy szukaliśmy wolontariuszy i jesteście z nami zawsze, kiedy paczka tego potrzebuje. Mamy rekordowy rok. Za chwilę poznacie jeszcze tą pewnie najbardziej interesującą liczbę poza osobami, którym pomogliśmy, czyli wartość pomocy. Czujcie proszę, właśnie dziennikarze, wydawcy, operatorzy, całe zaplecze świata mediów, które jest przy paczce, że każda paczka, którą dostarczyliśmy w tym roku, każda złotówka, którą otrzymywaliśmy, to jest prezent od was, bo, bo mówicie o paczce w taki sposób, że inni chcą w paczce też być. I to jest moje osobiste, ale też od całego naszego zespołu duże, duże dziękuję. Wracam tam, gdzie powinienem patrzeć, bo już reżyserka krzyczy. To dziękuję, jeszcze będzie tutaj parę razy, parę razy wybrzmiewać. Ja myślę, Joanna, że idealną osobą do tego, żeby powiedzieć dziękuję, tak z lotu ptaka jesteś ty.
Z lotu ptaka. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które zaangażowały się w Weekend Cudów, ale też przez wszystkie te miesiące poprzednie zaangażowały się w Szlachetną Paczkę. I to, co chciałabym powiedzieć, bardzo, bardzo dziękuję, ale też proszę o więcej, dlatego że Szlachetna Paczka nie kończy się w Weekend Cudów. Ona tak naprawdę dla wielu rodzin zaczyna się w Weekend Cudów. My wciąż będziemy spotykać się z rodzinami.
Pracujemy z rodzinami, zaczynamy paczkę prawników, paczkę medyków. Wciąż prosimy o wasze zaangażowanie. Szlachetna paczka kropka p l to ten adres, pod który możecie wejść. Powiem też o Akademii Przyszłości.
Śmiało.
Dzieciaki czekają na swoje indeksy. Też przez stronę paczki zapraszam was do zaangażowania się w Akademię Przyszłości, która również działa przez cały rok. I no tak, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Proszę o więcej i, i pamiętajcie, że Weekend Cudów to, to nie finał paczki, to nie finał tej edycji.
siedemset tysięcy ludzi, siedemnaście tysięcy dziesięć rodzin obdarowanych. Wiemy już, ile wynosiła wartość średnia paczki, wiemy, ile osób robiło paczki. To Magda, spróbujmy to jeszcze, jeszcze zsumować. Co wspólnie zrobiliśmy? Jaka była wartość tej pomocy w tym roku?
Pomnożyć. <laughs> Tak, w tej edycji paczki wartość pomocy przekazana rodzinom wyniosła sześćdziesiąt osiem milionów sto jedenaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych. I to też jest niesamowity wzrost w stosunku do tego, co było rok temu, bo to jest wzrost o siedemnaście milionów złotych.
Za to też dziękujemy, bo oczywiście paczka to przede wszystkim spotkanie, to jest sprawa godności, tego, żeby ktoś poczuł się ważny, zauważony, a czasami znaleziony, bo czuje, że już jest zupełnie, zupełnie sam. Ale trudno czuć się szczęśliwym, trudno czuć się zauważonym i dostrzeżonym, kiedy codziennie otwieramy pustą lodówkę albo marzniemy w zimie. Więc ta pomoc materialna, choć jest tylko początkiem, jest niezwykle ważna, dlatego też o tej pomocy mówimy na końcu i też chcemy, żeby to była jedna z tych liczb, które zapamiętacie. Bardzo, bardzo za to dziękujemy. Bez was to nie byłoby możliwe. W tym roku też szczególnym, bo mamy świetne wyniki. Chcieliśmy wam podziękować w szczególny sposób. W niedzielę wieczorem przez cały dzień w Warszawie była mgła, ale tuż po zmroku, kiedy my chcieliśmy wam podziękować w szczególny sposób, zaraz zobaczycie, w jaki ta mgła się podniosła. Pałac Kultury na chwilę stał się szlachetną paczką. Tak było w niedzielę. My w zasadzie tyle na teraz. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy.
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 I zostańcie jeszcze z nami przez półtorej minuty. Zobaczcie, jak Weekend Cudów wyglądał tam, gdzie dział się naprawdę, poza tym studiem.
Dzień dobry. Dzień dobry. Panie Andrzeju, możemy wchodzić? No. Super. Idziemy.
Wow.
Jest pierwsza?
Tutaj mamy coś fajnego, na pewno się pani ucieszy, bo to jest kurtka ciepła na zimę.
O, to ciepło.
Ciepło.
Ciepłe. Ciepłe, ciepłe uszy.
No widzę! Ja wiem chyba, dla kogo to jest. No. Chyba dla ciebie. Jestem w szoku. Jesteś fajna, Kiko, nie? Tak. O. Jagoda, patrz!
Lala. Taką chciałaś?
Patrzcie się.
No.
Tam jest laleczka.
Aha.
Popatrz!
Ale to się mówi twoją kogoś.
Super, nie?
Tu jest. <laughs> Ukoń.
No. Ale piękny.
Możesz zawinąć.
No.
Ciepło.